Every time I come in the kitchen, you in the kitchen.
She about to go to work though.
Hey, I know you don't smoke weed. I know this. But I'm gonna get you high today. 'Cause it's Friday, you ain't got no job, and you ain't got shit to do.
<laughs> Yo. Chilloutowy numer. Siadam i kręcę, bo to ma dla mnie sens większy niż możesz sobie wyobrazić. Czerpać tego esencję chcę. Zajarać i popatrzeć w gwiazdy. Ganja tuli mnie do snu, daje to ukojenie. Za rodzinę wielki Bóg i przyjaciół z młodych lat. Wyciągam już trochę więcej niż beczkę, gdy jest palenie. Egzystuje z nią, gdy palę, łączy się ja ze mną świat. Tak bardzo chciałbym wolności dla niej. Chcę, by wszyscy wiedzieli, by wszyscy mogli palić. Czemu świat jej zabrania? Zakłada kaganiec. Boi się, żebyśmy nie zaczęli myśleć sami. Ona mnie uspokaja, daje mi szczęście w tym świecie, gdzie ludzie zamiast kochać częściej nas ranią. Ona wie, co jest piękne, jak ustawić obiektyw, by zobaczyć to, czego inni na co dzień nie dostrzegają. Kocham ją mordo, co mam powiedzieć, że oddałem jej serducho, bo ona dla niego lekiem, kiedy depresji stan znów dzień przywitał. Siadam i kręcę, odpalam i znika. Prosta matematyka, ja plus gras to haj i wolność. Oni zabrać chcą ją, wciąż nie mogą, a ja w oknie stoję w ręce z jointem, pluję kątem, znaczy kontempluję. Puh. Poezja zawarta w roślinie, skruszy zawinę po ślinie, zakleję, stuknę, zapalę, jakby jest doskonale. Poezja zawarta w roślinie, skruszę, zawinę po ślinie, zakleję, stuknę, zapalę, jakby jest doskonale. To chore, ziomek, naprawdę to chore. Pomógłbym temu światu, ale nie jestem doktorem ani profesorem. Swoje robię, swoje robię, życie, praca, hajs, rodzina i jakoś idzie. Nie w gonitwie fleszy, błysknie. Spokój, chillout nocy jest pysznie. Dobry susz w kiermanie stygnie. W dłoni blunt, chcę zapalniczkę. Odpal ogień, pokaż iskrę, złap ten wdech, jak uniwersalny tlen, jak walka dobra ze złem Avengers, a więc weź to skręć, nie pytaj. To kapitan Cannabis, nie kapitan Ameryka. Żaden Iron Man, bardziej Iron Skręt, żaden Psycho Bang, tylko top high shell z górnej półki. Jest temat koloru Hulka, dobry temat chmury dwie, relaks i wersalka. Ja znowu jak ten flash błyski spłonął skręt, a ty znów jak Loki jedziesz nie po tym. To, że żaden ze mnie Spider-Man, bardziej Ganja Man, Borek Ganji man, złością gardzę man. Mam na wieczór plan, bidi bledka jak Cody Padding i Young Flippy Flap. W życiu tyle zła, nie chcę na to patrzeć.
bo życia to nie jest warte. THC to matki ziemi, kwiat jest szanuj bracie, mafy rządem robią hajs, więc to nielegalne. Ktoś zgarnia kaskę w chuj, ich nienawidzę szczury. Kiedy świat się obudzi, ganja będzie dla ludzi, lecz wolności nie zwróci nic tym, co są za nią skuci. Więc składam stare buty, wychodzę w uchu nuty, do sklepu na zakupy, sok z mango będą wczuty.